Ten odcinek dedykuję wszystkim tym, którzy tak jak ja kochają świeżutkie i chrupiące pieczywo, ale nie mają zbyt dużych umiejętności piekarniczych. <laughs> Czyli pokażę Wam, jak przygotować szybki domowy chleb w środku z jalapeño oraz serem cheddar. Do tego zrobię szarpaną łopatkę wieprzową, a partnerem mojego odcinka jest pasta z fasoli Smakowita. Zarówno przygotowanie mięsa, jak i pieczywa jest dosyć czasochłonne i uwierzcie mi, z doświadczenia wiem, lepiej nic nie przyspieszać. Pieczywo. Zaczynam od przygotowania rozczynu. Tu mam świeże drożdże, które wrzucam do miski i zalewam letnią, nie gorącą wodą. Gorąca woda zabiłaby drożdże i one by nie ruszyły. Natomiast z letnią wodą zaczną pracować, tworząc nam pulchnięcie. Ale żeby to się stało, trzeba dodać też odrobinę cukru, no bo drożdże czymś lubią się odżywiać, podobnie jak i my. Mieszam, aż drożdże dokładnie się rozpuszczą, po czym dodaję odrobinę zakwasu, który mam zawsze w lodówce. Ten zakwas nawet nie wiem ile ma miesięcy, bo nie jestem w stanie tego policzyć, ale stoi bardzo długo. A przygotowanie takiego zakwasu jest naprawdę proste. Łączycie jeden do jednego mąkę żytnią razem z letnią wodą. I gdy zacznie pracować, a pracować musi oczywiście w ciepłym miejscu, to przekładacie do lodówki. W ten sposób drożdże uśpicie i w każdej chwili możecie z tego zakwasu korzystać. Ja zakwas dodaję głównie dla smaku. Następnie dodaję tutaj część mąki. To jest mąka pszenna, wcześniej przesiana. Dodaję tylko część, bo chodzi o to, żeby ten rozczyn ruszył, żeby zaczął pracować. Dopiero później będę przygotowywał ciasto właściwe. Dzięki temu, że rozczyn jest dwustopniowy, ciasto będzie bardziej wyrośnięte i w środku będzie miało większe pęcherzyki powietrza. Odstawiam na chwilę pod ściereczką do wyrośnięcia i zajmę się przygotowaniem tych dodatków, które za chwilę wylądują w chlebie, czyli papryczka jalapeño, piekielnie ostra, ale jakże dobra. Jeśli nie dostaniecie świeżej papryczki, możecie użyć tej ze słoika lub z puszki, takiej w occie. Naprawdę zda egzamin. Papryczki pokroję jeszcze teraz na mniejsze kawałki. Chodzi o to, żeby one były wyczuwalne w całym chlebie. No, powiem Wam, ten chlebek będzie piekielnie ostry. Następnie pokroję ser cheddar, najlepszy, najtwardszy i idealnie pasujący właśnie do tego wypieku. A kroję go na tej wielkości kosteczkę. Podczas pieczenia ona się rozpuści, ale później, gdy chleb będzie sobie leżał, odpoczywał i czekał na zjedzenie, to ten ser z powrotem zamieni się w kawałek. Dodatki pokrojone, zajrzę teraz do rozczynu, czy już zaczął pracować. Już tutaj zaczęło się dziać. Teraz wrzucę te składniki, które przed chwilą kroiłem.
Oraz resztę mąki. Muszę jeszcze całość doprawić solą. I mogę zacząć mieszać i wyrabiać właściwy bochenek. Gdy w misce składniki dokładnie połączą się z mąką, można przerzucić to na stolnicę i tu skończyć wyrabianie. O! I tak wyrobione ciasto odstawiam teraz z powrotem do miski, lekko zgniatając, aby zaczęło rosnąć. Nie przejmujcie się, mam już takie, które zagniotłem chwilę wcześniej. Pokażę Wam, co dalej się robi z tym ciastem. Widzicie, przepięknie urosło już to ciasto. Już je też kilka razy wcześniej zagniotłem. Zagniotłem, już tłumaczę, o co chodzi. Otóż lekko bochenek muszę sprasować i teraz łapię za cztery rogi. I te rogi zagniatam do środka. Im więcej razy zagnieciecie tak te rogi, tym chleb w środku będzie miał większe te pęcherzyki powietrza, czyli te przepiękne dziury. I tak zagnieciony bochenek przerzucam jeszcze na ostatnie dziesięć piętnaście minut do wyrośnięcia w ciepłe miejsce i w tym samym momencie nagrzeję sobie patelnię, w której będę później piekł ten chleb. Właściwie to mogę posprzątać i przygotować się do robienia mięsa. Przepięknie wyrosło ciasto. Skoczę jeszcze tylko po nagrzaną już patelnię. Delikatnie nasmaruję tłuszczem. Ogólnie do tak rozgrzanej patelni nie powinien przywrzeć bochenek chleba, ale przezorny zawsze ubezpieczony. Do oliwy na pewno nie przywrze. Ważne, żeby z góry pieczywo, ten bochenek, nie był popękany, czyli zagniatamy do spodu jeszcze raz całe ciasto. O, w ten sposób go formując. Możecie to robić w powietrzu, możecie to robić na desce. I tą piękną kulkę wrzucam na patelnię i co najważniejsze, z wierzchu muszę naciąć. To nacięcie spowoduje, że po upieczeniu ten chleb w środku się tak przyjemnie otworzy. Wrzucam go teraz do piekarnika nagrzanego do dwustu pięćdziesięciu stopni na mniej więcej trzydzieści minut. Bardzo ważne, żeby na spód postawić brytwankę z wodą. Dzięki tej wodzie pieczywo będzie dużo szybciej rosło, będzie miało też chrupiącą skórkę, no i w środku nie będzie suche. Czas na mięso.
Z mięsem to już mi szybciutko pójdzie, bo w końcu to mój konik. Przygotuję bardzo prostą łopatkę wieprzową, którą później poszarpię, ale nie doprawiam jej zbytnio, ponieważ tutaj główną rolę będzie odgrywała pasta, no i chleb, a mięso to tylko mały dodatek. Pokrojone w wielką kostkę mięcho muszę teraz doprawić. Najpierw dodaję suszonej papryki. No i trochę soli, jeszcze odrobina pieprzu i troszeczkę oliwy z oliwek. Dzięki temu nie będę musiał dawać jej już teraz na patelnię przed smażeniem. Oliwa z oliwek spowoduje, że mięso będzie bardziej soczyste, chociaż wybrałem tu celowo łopatkę, bo ona ma duże przerosty tłuszczu. Mogę smażyć mięso. Mięso powoli się smaży od zimnej patelni, a ja przygotuję pozostałe dodatki, które za chwilę do tego mięsa dorzucę. Będzie to cebula, którą kroję w grubą kostkę i naprawdę duża ilość czosnku. Mięso mogę przewracać na drugą stronę. Tutaj widać, że zmieniło kolor, czyli pory się zamknęły. Następnie to samo musi się wydarzyć z drugiej strony. W międzyczasie dosypuję całkiem sporą ilość kolendry, żeby wydobyć taki korzenny smak z mięsa. Teraz dosypuję cebulę i czosnek. Cebula się przyrumieniła. Mogę dodać bulion, w którym mięso będzie się dusiło. I jeszcze jeden mój tajny składnik, dzięki któremu mięso jest dużo bardziej kruche i soczyste. Mianowicie koncentrat pomidorowy. Powiem wam, że nie wiem, który zapach bardziej doprowadza mnie dziś w kuchni do szaleństwa. Czy tego mięsa połączonego z czosnkiem i z cebulą, czy tego chleba, który zaczął już się przypiekać w piekarniku. Zresztą chodźcie, zobaczcie, jak pięknie rośnie i zmienia też kolor. A jak zmienia kolor, to też i zapach. A przecież nie ma piękniejszego zapachu niż skórka od świeżo pieczonego chleba. Zaraz tu zwariuję. Genialnym wypełnieniem mojej przepysznej kanapki będzie pasta z fasoli z dodatkiem jabłka oraz cebuli. Ale rozrzedzę ją odrobiną oliwy i limonki. Jeszcze odrobina pieprzu i pasta gotowa. Mm, przepyszne. Sprawdzę, jak mięso, czy jest już gotowe. Najlepiej zrobić to za pomocą dwóch widelców, które wbijam w środek mięsa i delikatnie rozciągam na bok. Pięknie mięso się rozchodzi, czyli mogę iść po chlebek i składać moją kanapkę. Ty, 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 ta, aj, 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 aj. I jak mój chlebek pięknie pachnie i wygląda. Teraz zobaczymy, czy będzie czary mary i się odklei od patelni. Pach, pach. Uuu, ale ciepły.
I według mojego producenta, z którym się przed chwilą o to pokłóciłem, takiego chleba nie powinno się jeść. No dobra, ma trochę racji, bo faktycznie może to źle wpłynąć na nasz brzuszek. Poza tym ten chleb według niego jeszcze cały czas się piecze. No ale ja muszę go przekroić, żebyście zobaczyli, jak on ślicznie wygląda. Gotowi? Przepiękny, ale zapachniało tym jalapeño i żółtym serem. No, wygląda naprawdę niesamowicie. Jakby teraz jeszcze chwilę odpoczął, to te pęcherzyki powietrza by się zrobiły większe. I taka pajda chleba to ja rozumiem. Teraz na pajdę idzie duża ilość pasty, a na pastę jeszcze większa ilość mięsa. No dobra, dodam coś zielonego, żeby nie było, że samym mięsem się obżeram. Nie wiem, czy robienie tak olbrzymich kanapek to spuścizna po moim wujku kwatermistrzu, który robił mi kanapki praktycznie z połowy bochenka, czy po prostu mój wrodzony wilczy apetyt. Ale ta kanapka myślę, że spokojnie może zastąpić i obiad, i podwieczorek. Bardzo ostre i bardzo pyszne. Mam nadzieję, że po tym odcinku wiele osób, które tak jak ja ma dwie lewe ręce do piekarnictwa, uwierzy w siebie i przygotuje swój pierwszy domowy chleb. A taką jeszcze mam małą prywatę do Was, abyście w komentarzach pod filmikiem napisali mi swoje złote rady, jak przygotować przepyszny domowy chleb. Smacznego!